Po lewej stronie ekranu mamy ustawienia e, świateł, wycieraczek, mamy możliwość otworzenia portu ładowania, otworzenia e, i zamknięcia samochodu. E, tutaj mamy e, cały ekran z parametrami jazdy. E, I tutaj też, co ciekawe, można ten ekran sobie schować. Właśnie można sobie tak przeciągnąć tu albo przytrzymać. On się teraz chowa. Mamy tutaj wtedy dostęp do takiego dodatkowego schowka i możemy sobie tutaj przeciągnąć znowu palcem i on się rozkłada znowu. Mamy też klasyczne przyciski, tego tutaj nie zabrakło, do regulacji temperatury kierowcy i temperatury pasażera i prędkości wentylatora. I tutaj mamy głośność. Fajnie, że zostały tutaj klasyczne przyciski. Tu mamy dodatkowy schowek na napoje, tu jest ładowarka indukcyjna, wejścia U S B, kolejny schowek tutaj.
Czy zauważyłeś, że tam na ekranie można było zasuwać tylną blendę?
Tak.
Tak, zrobiliśmy właśnie to.